O, dobry piesek. Ups, fuj. W porządku. O nie, wyczuwam kłopoty. Nie! Huh? Przepraszam. O, mało brakowało. Posprzątajmy to. Wyciągam woreczek stąd. I wkładam go do środka. To jak jedna z tych drapieżnych książek z Harry'ego Pottera. To bardzo proste. Teraz tylko znaleźć kosz na śmieci. Nie lubię wracać po ciemku. Muszę się pospieszyć, zanim pojawią się dementorzy. Wreszcie. Ugh. Ugh, za ciemno tu. Chwileczkę. Niech stanie się światłość. <laughs> Ha, ha, ha. Fajowe, co? Mój pies zwykle służy za przewodnika, ale taka smycz też pomaga. A, tutaj upadł. Ach, znalazłam. O, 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 przestraszyłeś mnie, kolego. Wejdźmy do środka. Okej, jesteśmy w domu i jesteś wolny. Idź się pobawić. Ach, w końcu mogę trochę odpocząć. Ha? Chyba ktoś ma brudne łapki. Ciekawe kto? Kto by się spodziewał?
Oj tam, oj tam.
O, czas na sprzątanie. Do roboty! To gadżet specjalnie dla ciebie.
Podaj łapę.
Wyczyści ci łapki. Nie bój się, nic ci nie stanie.
I jak działa?
No proszę, czyściutkie. Uh, ha? A to co znowu? Chyba liniejesz, stary. Och, muszę cię wyszczotkować. Na to też mam przydatny gadżet. Wystarczy kilka pociągnięć i sierść ładnie schodzi. Zobacz, ile sierści zrzuciłeś. Wyczyszczę też samą szczotkę. Auć! Można się pokłuć. O, patrz! Ma specjalną funkcję. Naciskam i bezpiecznie zbieram włosy. Doskonale! Kto jest grzecznym pieskiem?
No pewnie, że ja. <laughs>
A teraz masaż.
O, jestem w siódmym psim niebie. Ale wolę się pobawić.
Hej, co jest?
Co tam leży pod meblem? Muszę zdobyć tę piłeczkę.
Co? Daj zobaczyć. Och, mam!
Tak!
Tego szukałeś? Hej, aport! Hmm, pewnie znowu się tam wturla. To tylko kwestia czasu. Więc zróbmy coś z tym.
O, znaczy się, uwaga, leci.
Aha! Ha! Chcesz się pobawić?
A jak sądzisz?
No pewnie, że tak. Mam coś dla ciebie. Potrzebny jest tylko arkusz tektury. No i oczywiście pisak. Chyba już widzisz, co to za gra. Ja pierwsza.
Teraz moja kolej.
No proszę, jaki mądry. Kółko na środku.
Ten kwadracik wygląda smakowicie.
A, taki masz plan. Postawię kółko tutaj.
Chyba nie dałaś mi wygrać, co?
Wow, dobra robota. Jesteś zwycięzcą, zasługujesz na medal. A teraz chodźmy po więcej gadżetów. Może tym razem bez niespodziewanych wypadków. <laughs>
Aha. Jesteś moim młodszym bratem. Rozumiesz? Hm? Chodź. O.
Stać! E, to kto?
To mój młodszy brat.
E? E? E, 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 gdzie moje okulary? Hmm? Hmm? Idź. E? E? E, e, zobaczmy. Hej, wy! E, e, wynocha! Dobry piesek.
Okej, Daisy. Plan B.
Hmm? Znowu ty? Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Ha. Mam cię!
Okej. Hmm. Papa, Daisy.
Haha, nie na mojej warcie.
<laughs> Daisy, udało się!
La, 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 la. O, o, psik! O, co? Pachnie mi tu psem. Och.
Nie, udało się dostać do środka. <gasps> Do środka.
Hmm. Widziałem cię z psem. Gdzie on jest? To na mnie nie podziała. Hmm?
Lubisz psy. Uwielbiasz psy. <laughs> Co ja narobiłem?
Ha? O?
O.
A!
Co się dzieje?
Nie mam pojęcia!
Co to jest? Tutaj nie wolno wpuszczać psów. Okej, idziemy. Okej, tylko nie gryź.
Dobrze, dzisiaj będziemy omawiać ryby. O? Hmm? Hmm? Pachnie mi tu psem. Och!
Hmm? Co to? Hmm?
O, <laughs> to mój kostium na konkurs taneczny.
Hmm? Hmm? To pokaż go.
Um,
Otwieraj torbę. Pokaż, co jest w środku. Hmm?
jasne.
Pora ci pomóc.
A, psiuch! Och, czy to na pewno twoje?
O, ja, ja gram Julię. Och, Romeo.
Przestań, marsz do klasy. Hmm.
O!
Czekaj. Hmm.
Skanowanie.
Hmm. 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 Co to jest?
O, <laughs> oczywiście, może pani sprawdzić.
Och!
Mhm.
Och, podejrzane. A, psiek! O!
Lunchbox babci. Powodzenia, Daisy. A?
Połóżmy to tutaj.
Lala książki. A? A? Chodź, Daisy. O. O. No.
Hmm, co my tu mamy? Hmm. Hmm.
Lala książki.
Hmm. Wygląda w porządku, możesz iść.
O. <laughs>
Hmm.
Dobra robota, piesku.
Hmm? O, na pewno nie. Hmm. Uh-huh. Ha, ha. <laughs> Tak. <laughs> O! O, okej. Dziwne. O. Um.
A gdzie Daisy?
Przyniosłem te książki. E, nieważne.
<laughs> Przygotujcie się na sprawdzian.
Mm, mm, o, ups. <laughs> Hej, Chris, y, potrzebujesz pomocy? Hmm?
O, o, chodź. Tak, dobrze. O.
Och. <laughs> Ha. O! Och.
E, nauczyciele.
<laughs> Co ona tak krzyczy? A?
O.
A?
O. A?
A, a, zauważy przecież psa.
O. Dzisiaj mam lepszy plan.
O.
Um, puk, puk. Hmm?
Chodź. O, dobra robota. <laughs>
Zobaczmy, jak nam teraz pójdzie. <laughs>
Hmm? Hmm. Hmm.
Mm.
Jason, masz pożyczyć długopis?
Hmm. Nie wyczuwam żadnych psów. Ach, no dobrze, strona czterdziesta piąta. Och, hmm.
Piekarnia dla psów. Dla ludzi.
O! Hmm. Jedzenie wyłącznie na przerwie. Hmm. Hmm.
Daisy, chodź, chodź, chodź. Tędy. O, usiądę tu.
Okej. <laughs> Tak.
Hmm. Co się tu dzieje?
Jestem trochę głodny. O.
Okej. Poczęstuj się.
Najlepsze ciastka dla ludzi. Piekarnia dla psów. No. No.
Hmm. Och, okej.
No. Masz, Daisy.
<laughs> Chyba jednak nie dzisiaj.
O.
Hmm. Hmm.
Hej, piesku!
Aha. Bezdomne zwierzęta. Um, bezdomne zwierzęta? A, biegnij!
Hmm.
Wow. Zamknięte?
Ha! Hmm.
Oho, to powinno pomóc. Mm. Daisy, bądź cicho.
Hmm. Hmm. Hmm.
O.
Hmm.
Cii, cii.
Co to za dziwne odgłosy? Hmm?
Jest trochę popsuty.
Okej. Hmm.
O, spokojnie, Daisy. Hej, Daisy, co ty robisz? Hej, hej. O, o, o rany. Daisy, następnym razem bądź grzeczna.
O, co to jest? Rzucam tę robotę.
Dobry piesek, Daisy.
Ktoś tu oszukuje.
Hmm, mam przeczucie, że coś tu jest nie tak. Hmm, ho, hmm, o, ho, hmm, wow, dokąd one prowadzą? Hmm, o,
Co pani tu wyprawia?
tylko wiązałam sznurowadła.
E, nieważne.
Um, plan B. Hmm, teraz cię dorwę. Och. Hmm.
Tak, super.
Co my tu mamy?
Tak, super.
O, och. Ups. <laughs> O, o.
Usuń.
O, co? Pan Peterson? O, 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 o. E, e, to nie jest pies. Hmm. O, o, o. Huh. Czy ktoś tu w ogóle pracuje? Um. O, mam was!
Proszę, bądź cicho.
Wiedziałam!
Um,
Zabieraj stąd tego psa!
chodź, Daisy.
Ho, ho. Ach, dobra robota.
Szybciej, szybciej! Pospiesz się!
Och, um, o, och, zostajecie po lekcjach.
Pospiesz się.
Och, to dlatego ten pies tak szczekał. O, Chris! Och, Chris, przepraszam, myliłam się co do twojego psa.
A?
Ha, będzie naszym szeryfem.
Pies policyjny.
O, o. A psik! O.
Huh?
Wygrałem.
Uh, uh, uh.
Dobry piesek. O, psik! O, e, e. Tata nie może nas zobaczyć. Jesteś gotowa, Sara? <laughs> Chodźmy.
A? Wow! O, moje okulary. Hmm? Nie lubię psów. A? <laughs> To tylko zabawka. <laughs> Zabawka, <laughs> zabawka.
Och, było blisko.
Gdzie ona jest? Hej! Gdzie się podziała? Hej! Udało się! Chodźmy do mojego pokoju.
Aj. A co to za zapach?
Grzeczna dziewczynka. Muszę cię gdzieś schować.
Hmm. Huh. Uh-huh.
Wow! O, cześć, tato.
A? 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 Mm.
Co się dzieje, tato?
Mm. A, Lili, umyj stopy! A.
Co? O, damy radę do jutra. O, to ciebie powinnam umyć. Zobaczmy, co tu mamy. Sara, jesteś gotowa?
Lili!
Tato, myję włosy. Daj mi pięć minut, tylko pięć minut. Już wiem!
Lili! A?
Tato? Hej!
E, mm, mm.
Ale jesteś ciężka?
A? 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 A, dla prawdziwych mężczyzn.
Och, dobrze, że cię znalazłam. Co ci się stało, Sara? O, okej, zamówmy jedzenie dla piesków. Hmm. Kurier przyjdzie jutro o dziewiątej. Dzień dobry, tato.
Gdzie są moje buty?
Ech, e, nie wiem. Co ty robisz? Przestań, oddaj mi to.
A, dzięki. Lili, a gdzie mój krawat?
Dziękuję. Twój krawat jest tutaj. Wszędzie zostawiasz swoje rzeczy.
Lili, a moja marynarka gdzie jest?
E, e, mm, e, e, e.
A? A?
Włosy mi tak wypadają ze stresu.
E, a?
Dostawa psiej karmy?
E, ale my nie mamy psa.
Ej, o, tylko takiego pluszowego.
A?
Ej, och, pa.
Przepraszamy. A, karma dla psów, serio? To tylko zabawka.
Czekaj! Och, och. Mam nadzieję, że tata jeszcze nie wrócił. Hej, chodź tu. O tak. Gdzie mogę to schować? Idealnie. Chcesz iść na spacer? Hmm? Idziemy.
Mm. Mm?
E... O nie! Chyba będę musiała znaleźć dla Sary nowy dom.
Mm. Mm. Mm, te płatki z promocji mają dziwny smak, mm, ale mi smakują.
Oj. O. O, co?